Siema widzowie! Dzisiaj nagrywam pierwszy raz z kamerką, dlatego zasubskrybujcie oczywiście jako pierwszy kanał i gramy oczywiście już w naszego Tycoona, oczywiście na żywo z moim bracisiek.
Elo.
Sima. No i dobra. Możemy chyba zaczynać. Nasz cel to dzisiaj jest nie parter, tylko całe pierwsze piętro. I mam już. Mam już ścianę.
A już mam jeden upgrade do pieniążków i drugi dropper.
Co? No. Także dzisiaj byłem na turnieju. Możecie zobaczyć moje filmiki z autokaru, ale raczej nie będzie takich filmów, takich z moich akcji. No bo nie za dużo tam się działo. Nie chodzi o to, że nie działo się dużo, że wiecie, że przegraliśmy. No przegraliśmy. Ale nawet nie chodzi o to, że przegraliśmy. Chodzi o to, że nie było tam ciekawie. Po prostu takie wiecie. No było nudno. Może jakiś jeden film wleci, jeżeli ktoś nagrał moją trójkę, ale tak to nie będzie. Mhm. Dobra. Jandrek, co ty masz już?
No pana to.
No, masz już ścianę.
Chodź, chodź do mnie.
No, jesteś bezpieczny. Tylko trzeba drzwi laserowe. Drzwi laserowe są najważniejsze.
No jak będziemy mieli tylną ścianę, no to jeszcze prawą ścianę.
No i uwaga.
Ja zbieram na 500, żeby była tylna ściana. Bo jakby to jest na razie najważniejsze.
Mhm, ja mam 10. Mhm, ja mam 10 na razie. Widzowie, jeżeli nie napisaliście pod moimi shortsami, bo nie wiem, czy właśnie każdy już był na moim kanale i czy każdy oglądał akurat ten film, dlatego od razu przypominam. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej filmów, gdzie ja gram samemu, gdzie gram z moim bratem, czy jak nagrywamy gdzieś na dworze, czy jak jakieś bardziej sportowe, koszykarskie, to napiszcie sobie, bo w zasadzie to no No to wy. Jakby zdecydujecie. Dołącz do grupy, aby włączyć. Dołącz grupy bezpłatnie. Aby zbierać auto. Tylko jak do tej grupy? O, gru. Dołącz do grupy, aby zyskać korzyści. Okej. No ale jak do tej grupy dołączyć? A, dobra. Okej.
Mati, patrz, co ja mam.
Okej. Mhm. Dywan.
To nie to jest droga.
No to dywan, droga, co tam? To. <laughs> Nieważne, okej?
Ej, skrzynie jakieś są za 1,5 tysiaka.
A właśnie, chodź na chwilę na środek, bo może... Co? Ktoś ma takie dobre?
No właśnie, może coś tam leży.
O nie, nie, nie! Lec, zabija mnie. Coś zabija mnie. Proszę, nie, nie, może nie wychodźmy lepiej z domu, dobra? Bo ktoś już pomyśli, że my, wiesz, nie mamy drzwi, nie mamy...
No.
Okna są to automatycznie chyba, no.
O chłopie! Ktoś nam wprawował.
No właśnie wiedziałem, właśnie bez sensu było.
Kurde, ale szybko musimy nazbierać i kupić laserowe drzwi.
Nie, co ja zrobiłem?
Kurde, no czemu tylko na mnie? No czemu tylko na mnie chłop idzie?
No bo ja... Ziuk! Widzowie! Nie, nie, nie! Ała! Boli.
No.
Proszę przestać, informuję, że boli. Ale odpuścił.
Mnie nie odpuścił. Właśnie. On mnie odpuszcza cały czas. On mi nie daje do domu wejść.
On cię bije? To chodź do domu.
No gdzie nie daje mi do domu wejść?
Chodź. Mhm.
No Jezu.
No. Dobra, co my tu jeszcze? Mamy sobie kręciołek, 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 mamy sobie.
Bum laserowa. Co? No jak nie mogę? Przecież mam 1,5 tysiąca.
No to właśnie, bo to tak czasami się dzieje, że tego, że musisz jeszcze zebrać trochę.
No to mam jeszcze ile. No.
Bo jak masz 1500 i mniej niż 10, to ci nie zbierze, wiesz.
No ja teraz zbieram na jakąś skrzynię.
Skrzynię?
No.
Mhm. O, parkour.
Jeżeli, widzowie, jeżeli w ciągu tygodnia pod tym filmem będzie 5 łapek w górę, to będziemy nagrywali więcej obby.
Tak, o.
Jeżeli będzie pod tym filmem w tydzień 15 lajków, tak mniej więcej 10-15, to będziemy nagrywać więcej tajkonów.
Jakieś...
Także od was zależy.
Albo obby. I nawet będziemy mogli nagrać troll obby.
Mhm. Tak, troll obby. Jeżeli ktoś z was nie wie, co to jest, to
No to się dowie. <laughs> Jak oczywiście zasubskrybują, dają lajka.
no to się dowie, jak no.
I mam 999.
Ej, co jest? Ma 999 kasy, idealnie wyliczone.
Możesz skrzynię jakby co kupić. To.
No wiem, ale ja tu patrzę coś sensownego do kupienia.
Ale może właśnie ta skrzynia daje coś. Ja kupię pierwszy.
A nie, skrzynia nic nie daje. Skrzynia to są te boksy. Te małe. Nic nie dające. Kup. Daj, kupuj skrzynię.
Jeszcze nie mam tyle.
Aha, dobra.
Jeszcze stówę i będę miał.
3100. Przekładnie?
To jest.
Tak, dobra. A to się opłacało za 3000 nawet.
Dobra, kupuję. Skrzynkę. No co to będzie? No, jakby było to coś słabego czy dobrego, poświęcę się.
No mówię ci, że... No.
O.
Trzy boksy.
Jezus Maria!
Za 1500 dostał trzy takie boksy. Mystery box. Dzisiaj też możliwe, że nagramy obby. Jak chcecie.
Jak będzie chociaż dwa siedzenia tutaj, to naprawdę nagramy. Oby dzisiaj.
No. Trzy. Dobra. Muszę zobaczyć dwie łapki w górę. Pod tym filmem, jak wrzucę go. I dopiero później będę mógł powiedzieć, że nagrywam.
I dobra, jesteśmy bezpieczni.
Że nagrywamy obby. Tylko o właśnie, jeszcze ten jump tutaj ten jest. Musimy... Ajajaj, to potrzebne jest drugie... Boże, pierwsze piętro.
No, ale skąd wiesz, że akurat ktoś ma jumpa?
Dobra. Jesteśmy... I mamy schody za 1250. I chyba, widzowie, dzisiaj się nie uda zrobić całego pierwszego piętra. W sensie dzisiaj, w tym filmie. W tym filmie może się nie uda.
No ale to się na pewno się już nie uda w tym filmie, ale <laughs> boksy. No, mówię, że na pewno w tym filmie się nie uda tego zrobić. Ale kto wie, czy nagramy drugi film? Co nie?
No.
Nikt tego nie wie. Okej. 917. Ile ja potrzebuję, żeby wszystko kupić? 4, 6 tysięcy. 8 koła potrzebuję. Tak wszystkiego.
Ej, czemu ja mam takie inne schody?
A nie wiem.
W jedną stronę.
Że ja mam tutaj, nie? Ja mam tu, a ty masz tu.
Ja mam tutaj.
Co?
Czy co to jest? 4 koło. Drugie piętro.
Laserową ścianę. Czyli jak ktoś się do ciebie włamie, przeskoczy na przykład, nie?
No to ginie tutaj, bo wejdzie.
No tak, ale jak...
Albo przeskoczy innym bokiem.
Ale jak na przykład przeskoczy tutaj, przez to, to do mnie nie wejdzie, co nie?
Ej, można skakać po przycisku, co się otwiera lasery.
Mhm. O! Udało mi się, że nie ma tej ściany. A, widzowie, jeżeli chcecie filmy ze Stumble Guysa, też nagram, też nagram.
No to proszę bardzo. I ze mną nawet.
Mhm. Może nawet z Jędrkiem nagramy film. Stumble Guysa, Robloxa. Z Minecrafta raczej filmów nie będzie, to mogę wam od razu powiedzieć. Ale mogą być jakieś shortsy z Minecrafta, ale takie filmy, że filmy to nie. To niestety nie będą. Dekoracje. No nie no, ja wydałem 2000 na kwiatek. No, w sensie nie na kwiatek, na jakąś trawę zwykłą.
Ja też. Ja też, Mati.
No właśnie, to słabe.
1,5 tysiaka.
A nie, to jest dekoracja na dworze się zrobiła. A, dobra.
Ej, widzowie, widzowie, patrzcie na to. Patrzcie na to, widzowie. Normalnie przenika, jakby to było wbite w ziemię.
A gdzie ty jesteś?
Wbite w ziemię, jakby to było.
A, na dworze.
Jakby wbite w ziemię.
No. Wbity w ziemię jest. No dobra, no 4000. I mamy wszystko uzbierane.
Ja już mam dwa.
No ale ty nie masz jeszcze ściany laserowej wykupionej i za 3000 tych przekładni.
Ale po co przecież? Przecież wystarczy nam jedna.
No nie, ale to żeby wykupić całe pierwsze piętro, żeby challenge wykonać, no to musisz mieć wszystkie. Dobra.
Trzy koła.
Mi zostało jeszcze 1800.
Wow. No to jest.
Wow. Że te niebieskie ma tak dużo.
My chcemy mieć tak dużo.
Ciekawe, czy ten, co tworzył mapę właśnie. Ja chciałem stworzyć jakąś grę własną w Roblox, taką też Tycoona, który będzie, na przykład budynek będzie miał 15 pięter i będę mógł same ceny, tam ceny dawać, takie wiecie. 3200.
No i by sobie dawał nieskończoność, kurde, złotych.
Mhm.
Ale nieważne.
Pamiętajcie widzowie, wpadajcie na kanał Kropa232.
Ej, Młody, to jest chamskie. Patrz, jakby teraz ktoś nam wlazł do domu, to patrz.
Mhm. Mhm.
Z mojej strony to patrz. Tutaj możesz sobie przejść, bum, nad laserami i do ciebie.
No. A nie, te lasery... Aha, no te lasery są na jedno piętro. Pamiętajcie, żebyście wpadli na kanał Kropa232. Też ma 128 filmów, a ma 39 subów. Zasubskrybuj, chociaż jedna osoba, niech z tego filmu zasubskrybuje jego i będzie i dobije do 40, bo on naprawdę chciałby dobić do 40 subskrypcji. I mamy 5 koła, dlatego drugie piętro. Nie, jeszcze światło za 3,5 tysiąca. No ale to chyba już w kolejnym filmie, który może będzie zaraz. Dobra, zaraz nagrywamy ten film. Zaraz nagrywamy drugi film, jakby co.
No z czego? Z tego?
Z tego. Dobra, a więc widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę i na moim kanale, i na kanale Kropki. No i co? Bye bye!